Mamy przed sobą twoją całkiem nową książkę z tytułem, e, który gramatycznie brzmi nawet dziwnie, ponieważ jest to słowo wolne. Słowo wolne w rodzaju żeńskim, rzadko używane. Raczej się mówi o tym, że na przykład jest wolne miejsce, coś jest wolne. Natomiast rodzaj żeński rzadko jest wolny w liczbie mnogiej. Czy myślisz, że to dlatego, że rzadko odnosi się tę wolność do kobiet, a akurat w twojej książce pojawia się dwanaście kobiet, które w jakiś sposób są wolne, albo wywalczyły sobie tę wolność, albo to jest ich wolność charakterologiczna, albo też czasami pokazują, czy też zyskują swoją wolność, rozmawiając z tobą.
Rzeczywiście jest tak, że te dwanaście kobiet to, to są kobiety, które są na takim etapie, w którym, w którym czują się, że to nie jest nawet poczucie takiej wolności, która ci daje szczęście i euforię.
Jak masz taki coś, taki masz taką przestrzeń, masz taki, jakiś taki plac i ludzie leżą. Tak. Masz tą taką wazę, no to masz ten. Tak.
To jest poczucie jakiegoś wewnętrznego spełnienia, nawet jeżeli to jest takie spełnienie, które jest bardzo trudne, bo Wanda Wiłkomirska mówi dwa zdania: ja już się nażyłam i ja już się nagrałam.
Fedra. Znaczy mi nie informatyka, tylko ten, znaczy moim zdaniem coś, ale po prostu, wiesz, jakiś czasami ludzie ten, no.
Czyli to poczucie wolności w jej wypadku jest zaskakujące, więc chciałem pokazać różne odmiany tej wolności.
Właśnie, ale dla mnie, wiesz, to się tak
A te kobiety rzeczywiście są na takim etapie, w którym są w stanie spokojnie spojrzeć w swoją przeszłość, w swoje wnętrze, zastanowić się nad sobą, a może już się nad sobą zastanowiły i właściwie em, nie dotyczy ich już żadna opinia środowiska, ludzi, którzy są wokół.
odbudowane coś. Ale nie, to wiesz co, to coś mi przewodniczka nam też mówiła, że tam bardzo I tam nawet nie doszliśmy.
Właściwie mogą sobie chyba na wszystko pozwolić.
Ale bardzo, wiesz co, powiem tak.
Magdalena Łazarkiewicz cały czas jakoś tworzy, a nawet wręcz rozkręca się w tym tworzeniu, trzeba powiedzieć.
No tak, wiele tych, tak, wiele tych kobiet, tak. Magdalena Łazarkiewicz mówi też o, też o innym rodzaju wolności. Ona mówi o takim poczuciu niezależności po śmierci swojego męża, z którym była bardzo związana, którego bardzo kochała, z którym nadal jest bardzo e, związana e, duchowo, który gdzieś tam jest przy wszystkich jej projektach i Magda o Piotrze Łazarkiewiczu myśli e, cały czas w swojej pracy też.
No, wyobraź sobie, że yy, wiesz, potem jak jechaliśmy autokarem, tak? Tak to się nazywa, to było wszystko blisko. On nas oprowadził tak.
Ale mówi tu zaskakująco, że właściwie zaczęła mieć trochę czas na takie rozmowy z samą sobą, na taki rodzaj wyciszenia, że już nie musiała uczestniczyć w jakimś życiu towarzyskim, które było obok, że najpierw została z taką dotkliwą, bardzo bolesną samotnością, a potem zaczęła tę samotność swoją traktować łagodniej i że doszła do takiego momentu, w którym właściwie zobaczyła siebie z zupełnie innej strony, więc To jest jeszcze inny aspekt tej wolności.
Przyjaciel Humboldta. To jedna osoba powiedział Humboldt. Że no też musi jak komuś gdzieś tam w jakieś miejsce on przyjdzie uśmiechał, to bo ja też bym powiedziała, pan ten plan, tak? W pewnym momencie, wiesz, on, bo to było zgodnie mówić i ja zaczęłam mówić, a on akurat wiesz, no bo to jest tak jak, jak ktoś ma z kimś, tak? No to robi losowanie i tak właściwie nie jesteś jedną osobą,
Niektóre z tych kobiet są bardzo twórcze i Julia Hartwig, mając dziewięćdziesiąt dwa lata, przecież wydaje, no nie wiem, w tym roku wyszły już chyba dwie czy trzy książki, dzienniki, listy, wiersze. Jest cały czas osobą niezwykle twórczą, nawet mówi, że najchętniej nie szłaby spać, tylko by pisała i czytała.
Ale chodzi spać.
Ale chodzi spać, bo, bo by ją bolała głowa rano, tak.
Bo nie chce być niewyspana. <laughs> Tak, e, powiedzmy może, kto w tej książce w takim razie się powie- e, pojawia. Są to bardzo różne kobiety, wśród nich dwie wspaniałe dziennikarki, e, od których prawdopodobnie wiele się nauczyłeś.
No, na pewno od Teresy Torańskiej tak, bo to, czym ja się zajmuję zawodowo, to jest głównie wywiad. W związku z tym rzeczywiście te teksty Teresy, na których nie chcę powiedzieć, że jestem wychowany, ale oczywiście to jest jakiś kanon w ogóle dziennikarstwa od, od jej książki z komunistami, oni po, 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 po ostatnie rzeczy, które napisała i teksty, które nie były jeszcze w książkach publikowane. Więc oczywiście to jest jakaś mistrzyni absolutna w tym zawodzie tego gatunku, jakim jest wywiad. I myślę, że Teresa Torańska zrobiła taki bardzo ważny krok, który polegał na tym, że dzięki jej wywiadom w Polsce wywiad nie jest tak daleko od reportażu. To znaczy, że ma jakąś znaczącą rolę, że to nie jest taki jeden z gatunków dziennikarskich jak informacja, które przepadają, tylko rzeczywiście Teresa Torańska pokazała, że to może być też literatura. I w tym sensie, nie, nie wiem, czy się nauczyłem, ale w każdym razie by, były zawsze jakimś punktem odniesienia jej teksty, chociaż Na, na pewno nie, nigdy ani bym tak nie próbował, ani nie chciał pisać jak Teresa, która ma swój wyraźny styl, taki styl demaskatorski, zadawania bardzo konkretnych pytań, bardzo wprost, prowokowania. U mnie tego nie, nie ma, albo nie ma w, w, aż w, w takim stopniu. Hanna Krall, no, mistrzyni zawodu i w sensie też punkt odniesienia jako osoba, która no, miałaby dużo do powiedzenia o etyce zawodowej, zwłaszcza dzisiaj. Ja nie piszę reportaży, w związku z tym też trudno byłoby mi mówić, że Hanna Krall jest blisko. Natomiast jest blisko, ponieważ ona zawsze mówiła mniej słów. I to jest takie hasło, które mi też towarzyszy, chociaż oczywiście czasem ja je zdradzam, bo wydaje mi się, że odpowiedź zapisana w formie długiego monologu też jest wartością. Na przykład w przypadku rozmowy z Wandą Wiłkomirską to odpowiedź, ja nawet wyrzucałem swoje pytania, tylko wydawało mi się, że ta narracja jest tutaj jest ważna, ale rzeczywiście to, że Krall mówiła zawsze prościej, prościej, mniej słów, a poza tym, że wychowała jednak pokolenie fenomenalnych reporterów, W Gazecie Wyborczej ma jednak no, jakieś wielkie zasługi dla reportażu, no to na pewno mistrzyni, mistrzyni zawodu, której ja się tam, no nie ukrywam, boję i to przez całe lata przyznałem się kiedyś Hannie Krall, że, że się boję <laughs> po prostu.
Mhm.
To ją rozbawiło, ale no tak, tak, gdzieś, gdzieś się boję.
Aha. Boisz się, ale rozmawiasz.
Ale rozmawiam i te, w tej chwili to jest inny strach niż kiedyś, bo te, te rozmowy dwie zamieszczone w tej książce odbyły się na przestrzeni piętnastu lat. W pierwszej rozmowie ja rzeczywiście się bałem i trochę wygrałem taką tak, taktyką takiego młodego, naiwnego, który nie bardzo wie, jakie chce zadać pytanie i o co chodzi. W tej drugiej rozmowie ja się bałem trochę w, in, w innym sensie, to znaczy byłem cały czas, e, miałem z tyłu głowy, że e, nie umiem otworzyć.
Studenci.
I, i, i bałem się trochę tych reakcji, prawda, że minęło piętnaście lat, a nie jestem w stanie już Hanny Krall otworzyć. A z drugiej strony na jakiś niezwykły szacunek dla jej konsekwencji w niemówieniu.
Mhm.
Powiedziała takie zdanie, chyba ono tu nie pada w tej książce, że mój organizm nie wytwarza zwierzeń.
Mhm. Nie ma tego.
I to właściwie, tak, i to właściwie dyskwalifikuje w ogóle dziennikarza, który przychodzi na rozmowę.
Szkoda. Teresa Torańska miała taką potrzebę rozmawiania z obcym. Spotkania z obcym, spotkania z innym, spotkania z kimś, kto nie tyle fascynuje, jakoś chyba irytuje, nie wiem, denerwuje i w ten sposób pociąga. Czy ty nie miałeś e, takiej potrzeby, bo takiego, e, nie kusiło cię coś takiego?
Mnie to interesuje jako czytelnika. Mnie to nie bardzo interesuje jako dziennikarza. Znaczy mam jakąś oczywiście świadomość społeczną i polityczną, ale żebym miał pójść do polityka, zdarzyło mi się parę razy oczywiście, całkiem niedawno z Lechem Wałęsą nagrywałem dużą rozmowę, wcześniej z Wacławem Hawlem, z takimi, ale postaciami, które miały jakieś...
A, to, to nadal nie jest Jaruzelski, prawda, z którym...
Tak, ale ona przywraca nam jakiś kawałek historii, pokazując ten świat oczami tych ludzi, co było w domu, zanim ten ktoś wszedł do polityki, czy przyszedł do swojego gabinetu. A Teresa Torańska bardzo dokładnie o to, o to pyta i to jest y, strasznie ciekawe.
Masz tutaj też dwie aktorki, właśnie Świdowska i Nawrot, które mm, otwierają takie przestrzenie, no, bardzo niewygodne. W polskiej kulturze niewygodne. Jedna to jest przestrzeń Teatru Grotowskiego. Ona tam mówi bardzo wiele o właśnie traumach, które przeszła, o uzależnieniach, o bólu. No właściwie mówi, że ten Grotowski nie był tyranem, ale jednocześnie w innych odpowiedziach pokazuje, jak strasznie tyrański był to teatr. Natomiast z kolei Świdowska mówi o swojej matce w sposób negatywny, ale taki negatywny, odrywający się od matki. One tutaj w rozmowach z tobą zyskują pewną wolność i to, to jest jakby chyba zasługa twojej metody.
No też bym nie chciał, żeby te rozmowy były traktowane i nigdy nie chciałem jakoś te terapeutycznie, bo tak, i, i to zdarzyło mi się parę razy w tej swojej drodze zawodowej, że coś takiego się stało.
Ale Świdowska sama mówi o tym, że to była dla niej jak terapia.
Miałem na przykład taką rozmowę kiedyś też z aktorką Teatru Wybrzeże Tomirą Kowalik, która została zdegradowana do roli suflerki na wiele, wiele lat, a wcześniej grała różne ważne role. I e, rozmowa była o jej uzależnieniu od alkoholu i ona nam dosyć brutalnie rozprawiła się w ogóle ze środowiskiem teatralnym jako takim środowiskiem, o którym ona mówi, że to jest jedno wielkie chlaństwo.
Mhm. Mhm.
I e, odważyła się wtedy powiedzieć te rzeczy e, i e, ta rozmowa się w mojej poprzedniej książce Hotel Europa ukazała. W każdym razie jakoś taką mia- miała drogę, gdzie podobno ten wywiad miał dla niej znaczenie. Ja bym tej roli wywiadu nie, nie przeceniał jednak. To jest jakaś dla mnie rola zapisa- zapisania czegoś, a nie doprowadzenia do jakiegoś stanu swojego bohatera, który e, no, mm, jest rodzajem jakiejś terapii. W przypadku Teresy Nawrot rzeczywiście to może to jest jakaś zdrada środowiskowa. Ja spotkałem jedną ze znanych aktorek Teatru Grotowskiego sprzed tego czasu, jak Teresa Nawrot była i ona mnie zapytała, co pan teraz robi.
Mhm.
Ja właśnie piszę taką książkę i właśnie jestem po rozmowie z Teresą Nawrot o Grotowskim i co ona tam mówi. Ja mniej więcej tak streściłem tę rozmowę, na co usłyszałem, ale tego nie wolno publikować, tego nie można robić. Ja mówię, dlaczego nie można tego robić? Absolutnie nie można tego, tego zrobić, to nikogo nie interesuje. Ten Teatr Grotowskiego musi zostać w takiej idei, taką ideą, jaką jest postrzegany i przez wiele lat e, działano na, jakby na wizerunek tego teatru.
Mhm.
Zresztą był taki właściwie dopiero e, fascynacja tym teatrem wraca teraz, jakąś legendą tego teatru, bo na lata to było zatrzaśnięte, w ogóle jakby ci od Grotowskiego trzymali w, jak w zamkniętych kufrach te wszystkie tajemnice.
Mhm.
Ja uważam, że nie można tego teatru postrzegać już tylko w kategorii performansu, działań teatralnych, spektakli, techniki Grotowskiego, metody i tak dalej, tylko że rzeczywiście trzeba też postrzegać przez pryzmat jakiejś grupy, która ten teatr tworzyła.
Mhm. Mhm.
Grupy bardzo zamkniętej, która była ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zresztą to, co mówi Teresa Nawrot w tej rozmowie, jest wstrząsające, że właściwie P R L nie chciał tego teatru zlikwidować po praktycznym już, po praktycznej likwidacji teatru, ponieważ teatru już nie było.
Mhm.
A P R L ciągle jakby chciał mieć tę markę, w związku z czym szukał em, jakiegoś sposobu usprawiedliwienia się, że Grotowski został za granicą, a teatr jest utrzymywany.
Mhm.
Ona mówi tutaj, że przez trzy lata jeszcze po e, tym, jak grupa się rozwiązała, Państwo wypłacało pieniądze i tym aktorom, którzy byli tu, i tym aktorom, którzy zostali za granicą, bo nie chcieli wtedy w Polsce w czasie stanu wojennego być.
Tak. Ona sama opowiada o, no właśnie, o swoich uzależnieniach i o tym, jak strasznie trudno jej było się jakby wydobyć z tej kliki. Mówi nawet o molestowaniu, mówi nawet o gwałtach, mówi o jakimś takim bardzo niskim traktowaniu.
Ona powiedziała, że sobie tego nie uświadamiała. Znaczy przyjmowała to w tej, w tej spo- rzeczywistości społecznej, jaka była w, w tamtym czasie.
No tak.
Ona to przyjmowała, oczywiście, że to było dla niej bardzo jakieś trudne, traumatyczne, bolesne. Chciała się z tego wyrwać, nie wiedziała, jak to ma zrobić, zwlekała, kolejne lata mijały, ona ciągle była w tym zespole, ale ona właściwie powiedziała, że dopiero po latach sobie uświadomiła, że to była przemoc, że to był rodzaj molestowania, że ona była ofiarą tego teatru, a nie jego, tylko jego artystką, że była w gruncie rzeczy ofiarą.
Tak.
I dla mnie to było najbardziej wstrząsające. Przemoc nie ma nigdy usprawiedliwienia. Czy to jest teatr, czy to jest życie, czy to jest dom, czy to jest, nie wiem, sala w Domu Kultury. Bo
Z kolei jeszcze inna przemoc, bo to właśnie jest wszystko takie przewrotne. Czasami nie wiemy, gdzie przemoc jest. W wywiadzie z Aliną Świdowską, e, która cały czas mając świadomość, jak wielka była jej matka e, i jak wiele istnień uratowała i, i właściwie jakie wielkie dobro z niej płynęło, no nadal mówi o tym, że ona też była tym dzieckiem takim jednak mm, przytłoczonym, tym dobrem skierowanym w inną stronę. E, no i, i, i że też to była jakaś sytuacja przemocowa.
jest jakaś intuicja zawodowa we mnie, że ja za kimś idę i to, to się sprawdzało przez, w ogóle przez lata.
Mamy Rybczyńską-Holland, czyli mamy Agnieszki Holland i jej córki, Agnieszkę Holland i Magdę Łazarkiewicz, i mamy też bohaterkę ostatniego filmu Agnieszki Holland, czyli dziewczynkę w zielonym sweterku. Czy, czy, czy tak?
Krystynę Chiger i, i Kasia, Kasia Adamik robiła zdjęcie babci do tej książki, czyli, no, czyli, czyli, czyli
A, no widzisz, czyli jednak jakiś taki projekt rodzinny się zrobił, ale kobieco-rodzinny. Czy to było założenie, czy to tak po prostu wyszło?
tak. Yy, to trochę wyszło, dlatego że mnie najbardziej interesowała jednak Irena Holland, bo yy, znam i Agnieszkę Holland, i Magdę, i, i Kasię. I przy okazji filmów Ciemności poznałem Krystynę Chiger też i z tym jej wstrząsającym życiorysem lwowskich kanałów, Leopolda Sochy, jej brata, który zginął po wojnie. Ale najbardziej mnie interesowała Irena Holland i zawsze się zastanawiałem, dlaczego mając tyle reżyserek w domu właściwie nikt tego fragmentu życiorysu nie, nie nagra. Ale ja to rozumiem, bo ja też swojej rodziny nie, nie, nie nagrywam ani nie zapisuję, więc to, co jest blisko, to jest najdalej. Się jakby nie, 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 nie widzi wagi um, takich rozmów. Irena Holland z takim ciekawym życiorysem Sprawiedliwej wśród narodów świata. Wiedziałem, że ona ma taki tytuł, że e, ratowała Żydów w czasie wojny, e, że była e, bardzo mm, no, taką zaangażowaną dziennikarką też, ale że miała swoją świadomość polityczną i też ten cały mnie interesował od strony ludzkiej wątek Henryka Hollanda, któremu się przez w ogóle przyglądałem, jakby śledziłem te teksty, które się na ten temat ukazują.
Mhm.
Oczywiście aż do książki, która była o tej całej sprawie i trochę zmieniła perspektywę, postrzeganie. Dotąd mówiło się, że Henryk Holland być może został wypchnięty przez okno, a nie, że to było samobójstwo, i ta książka Persaka, która się ukazała, ona zmieniła perspektywę. I to mnie interesowało, jak właśnie Irena Holland patrzy na tę sprawę. Żebym zobaczył łzy w oczach kobiety po wielu latach, kiedy właściwie oni nie byli małżeństwem, jak on popełnił samobójstwo, ponieważ Irena Holland miała drugiego męża w tym czasie, czyli oni nie byli już razem. I ona właściwie mówi, dlaczego ja go nie uratowałam. Ale też trochę mówi o takiej trudnej decyzji, jaką było to małżeństwo, które no nie, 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 nie było małżeństwem z uczucia. I to jakiś niezwykle poruszający fragment tej rozmowy. I wydawało mi się, że to, to jest do zapisania. I wtedy uzupełniłem to o te rozmowy, które są, czyli o, o rozmowę z Agnieszką Holland, yy, która troszkę mówi o swoim dzieciństwie i o ojcu, i Magdy Łazarkiewicz po śmierci męża Piotra Łazarkiewicza. No i stąd zrobił się taki rzeczywiście duży wątek rodziny, rodziny Hollandów, która w moim odczuciu nadal jest do opisania. Przecież to bardzo twórcza rodzina, no bo gdybyśmy tam na to patrzyli, to ilość reżyserów, kompozytorów, dziennikarzy, która była w tej rodzinie, no na, cały czas dając siebie bardzo pozytywne wartości, prawda, intelektualne, to, to moim zdaniem jest bardzo ważne, żeby też zapisać historię tej rodziny.
Mhm. Razem ze Szczygłem tworzyliście ten tytuł, bo ty mu dziękujesz za ten tytuł Wolne, że on wymyślił.
Tak. To właściwie on wymyślił, tak.
E, czy myśleliście o tym, żeby, że, że to będzie książka, czy też projekt feministyczny? Czy ty się deklarujesz w ogóle jako feminista?
Nie, ja w... Ja się podpisałem nawet pod takim, był taki, taki, już teraz nie pamiętam, czy to był list otwarty, w każdym razie, gdzie też mężczyźni mogli się podpisywać jako feminiści. I ja się pod tym listem podpisałem, to było, nie pamiętam, parę lat temu.
Mhm.
W każdym razie tak, ja uważam, że ja uważam, że to jest, no, że trzeba odkłamać trochę rzeczywistość, że trzeba mówić o tym, że no mężczyźni nie mają prawdy na każdy temat, a sprzedają ją <laughs> zawsze, że jednak mężczyźni więcej grają niż mówią prawdy, czy też mówią o sobie i że no, rzeczywistość już się zaczęła zmieniać, jak mówi Hania Samson, że kobiety się rozwinęły, a mężczyźni ciągle się są w takiej zbroi, za taką przyłbicą i się tak okopali na takich pozycjach,
Mhm.
za których nie zauważają tej zmiany. A nawet jeśli zauważają, to się wycofują, bo nie wiedzą, co z tym zrobić.
Mhm. Mhm.
No i ja myślę, że to jest prawda.
Julia Hartwig, Henryka Krzywonos, Alina Świdowska, Zofia Posmysz, Teresa Torańska, Wanda Wiłkomirska, Teresa Nawrot, Hanna Krall, Krystyna Chiger, Irena Rybczyńska-Holland, <clears throat> Agnieszka Holland i Magdalena Łazarkiewicz i pewnie jeszcze wiele kobiet, z którymi przeprowadzisz wywiady i ukaże się jakaś kolejna książka.